I pan bardziej tak, Wojtku. O właśnie.
No.
Justyno, opowiedz, co dzieje się tutaj na planie zdjęciowym właśnie przy danej kapliczce.
Kochani, w ramach projektu Kultura w sieci, dofinansowane przez Narodowe Centrum Kultury, mamy realizację utworu Ave Maria Andrzeja Głowienki. Prawykonanie odbyło się nie tak dawno w świętym miejscu w Kalwarii Pacławskiej. A dzisiaj mam zaszczyt zaprosić wspaniałą ekipę na plan i naszą Madonnę, Ilonę Adamską, która jest nie tylko piękną kobietą, ale też niezwykle uduchowioną. Bardzo silna jest twoja wiara i to przemówiło do mnie. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. To dzięki Wojtkowi, który nas zaprosił w to magiczne miejsce.
Panie Wojtku, proszę powiedzieć historię danego miejsca.
To jest kapliczka, która wygląda tylko na starą. Jest jedna wyjątkowa taka chyba w Polsce, a powstała w tym stuleciu. Ufundował ją pan Gierwiało, który niestety już nie żyje. Opiekował się tą kapliczką. On tutaj planował się przenieść w ogóle tutaj do Świętochowa, bo jesteśmy w Świętochowie koło Tarczyna i zamieszkać tutaj na stałe. A wydaje mi się, pewien oczywiście nie jestem, że tę kapliczkę ufundował z racji swojego ozdrowienia, remisji nowotworu, na który chorował.
Nie mogę nie zapytać, jaka jest cała koncepcja danego teledysku i do jakiego utworu.
Ave Maria Andrzeja Głowienki to jest współczesny utwór, ale bardzo w stylu takim klasycznym i śpiewam operowo. Ilona jest naszą tutaj rozmodloną niewiastą, która modli się w jakiej intencji?
Tak naprawdę modlę się w intencji moich najbliższych, których zawsze wspieram modlitwą. Wiem, że modlitwa ma niesamowitą moc. Sama od 2 lat jestem, jak to się mówi, w drodze nawracania, w drodze nawrócenia. Bardzo dużo cudów dzieje się w moim życiu, od kiedy zbliżyłam się na nowo do Pana Boga i zaczęłam codziennie odmawiać różaniec. Także bardzo dziękuję Justynce za to, że zaprosiła mnie do tego projektu. Jest on wyjątkowy. Po raz pierwszy, a 14 lat pozuję jako modelka, po raz pierwszy w życiu mogłam zagrać Maryję i no, modlić się na planie, bo naprawdę się modliłam.
Kto zadbał o scenografię i reżyserię danego teledysku i kiedy on się ukaże?
Ukaże się już w tym miesiącu, w październiku, także bądźcie czujni. Julita Emanuiłow jest reżyserem zarówno dźwięku, jak i obrazu. To ona nam podsunęła te pomysły. Ona będzie realizować. Ja jestem też jednym z twórców, mój mąż Gabor, no i tutaj nasza telewizja, która też dostarcza nam wspaniałego materiału, ATV.